Dzień dobry wszystkim w totalnie nieplanowanym materiale. Jak widzicie, jest środa, środek tygodnia. Ja zazwyczaj publikuję w niedzielę. No ale stwierdziłem, że jeżeli coś się dzieje, no to muszę zareagować, a przynajmniej wypada zareagować na bieżąco. Przepraszam, jeżeli jestem gdzieś brudny, ale wróciłem świeżo z roboty. I teraz tak, na wstępie uprzedzę, że jeżeli się odpalę w trakcie tego filmu, to przepraszam, po prostu przepraszam, jeżeli to kogokolwiek to w ogóle dotknie, bo no dzisiejsza sytuacja e, no po prostu wyrwała mnie z laczy. Tak jest, a nie inaczej, dlatego stwierdziłem, że no delikatnie e, no przegięło się troszkę. Zakładając ten kanał, e, plan był taki, że po pierwsze pokazuję swoją robotę, po drugie chcę pomóc innym porobić niektóre rzeczy samemu, e, tak żeby dało się niskim kosztem we własnym zakresie pewne rzeczy w domu porobić. I e, przez długi czas, bo nawet nie wiem, chyba już trzeci rok prowadzę ten kanał, wszystko fajnie wyglądało. E, ja nagrywałem filmy, mm, wy jako widzowie to oglądaliście, subskrypcji przybywało i tak dalej i tak dalej Wszystko było fajnie. E, mniej więcej rok temu, powiedzmy, że tak lawinowo zaczęło przybywać tych subów, kanał powiedzmy, że dostał wiatru w żagle i e, ja wychodząc z założenia tego, które było na samym początku, czyli dzielenie się swoją wiedzą, odpisywałem Wam na dziewięćdziesiąt procent, jeżeli nie na wszystkie komentarze, jakie były w, pod filmami i tak dalej. Jeżeli ktoś prywatnie do mnie pisał, a nigdy nie ukrywałem swojego numeru telefonu, zresztą prowadzę firmę, więc to są dane ogólnodostępne. Odpisywałem na WhatsAppy, maile, messengery, no na wszystko, co się dało. Nie broniłem dostępu, nazwijmy to tak, do wiedzy poza YouTube'owej i tak dalej. Wszystko stwierdziłem, że jest dla Was i tak dalej. Ale mniej więcej od no, początku tego roku e, stało się to, co troszkę mnie przytłoczyło, a mianowicie e, Was jako pytających, ale pytających nie na YouTubie, tylko poza, zaczęło Was być multum, totalnie multum. E, mało, myślę mało, ja mam dużo, przynajmniej mi się wydaje, że ja mam dużo komentarzy pod filmami, ale masę wiadomości prywatnych na wszelkiego rodzaju komunikatorach zacząłem dostawać i zaczęło mnie to przerastać. Na samym początku e, odpisywałem, jeżeli ktoś napisał, dostawałem powiadomienie, odpisywałem na bieżąco i tak dalej, bo tak mnie uczono po prostu. Ktoś zadaje, ktoś ci dzwoni, to musisz odpowiedzieć. I zaczęło mi się to przekładać na e, mniejszy czas mojej pracy w robocie, tak to trzeba nazwać. Po prostu y, ja odpisując Wam, poświęcam swój prywatny czas y, na robotę, bo powiedzmy sobie szczerze, ja nie jestem youtuberem na sto procent i żyję tylko z YouTube'a, tylko ja jestem budowlańcem, który sobie coś tam nagrywa i traktuje to jako dodatkowe źródło dochodu i może kiedyś coś tam się dalej z tego rozwinie, ale na dzień dzisiejszy ja żyję głównie z pracy tych oto rączek i e, odpisując Wam na różnego e, typu komentarze, pytania i tak dalej, ja poświęcam swój czas w robocie lub swój czas prywatny. A z racji właśnie tego, że tego pojawia się coraz więcej, zacząłem zauważać to, że to się odbija kosztem e, moich obecnych zleceń. Nie wiedziałem, jak się za to zabrać. Nie chciałem jakoś, wiecie, włączać zarabiania, nie wiadomo czego, że kurde, zrobię to za, będę odpowiadał tylko, powiedzmy, nazwijmy to utrzymującym, czy wspomagających mój kanał i tak dalej. Tylko chciałem dalej pro bono, nazwijmy to tak, odpowiadać, bo po prostu wypada. Wiem, znam odpowiedź, przekazuję to dalej, ale żeby to źle nie zabrzmiało i pewnie znając życie yy, będę żałował później tego filmu, albo przynajmniej niektórych słów, które tutaj teraz powiem. Dzisiaj po prostu szambo wyjebało totalnie, bo e, wydzwania do mnie od jakiegoś czasu mm, pewien numer z różnymi pytaniami o różnych y, porach dnia, nocy, bo tak, nocy też, łącznie z niedzielami i tak dalej. Z różnego rodzaju pytaniami, czasami błahostki, czasami no naprawdę skomplikowane pytania. I y, dzisiaj też dostałem oczywiście zestaw pytań i y, prośba odpowiedz, nie? W miarę szybko odpowiedz. Pech chciał, że ja mam swoją robotę, którą też mam jakoś ograniczoną ograniczenia czasowe, jakiś swój plan dzienny też chcę wykonać i napisałem grzecznie, że e, odpiszę z pytaniami najlepiej na wieczór, także po prostu mogę sobie e, robotę robić, a przypomnieć się proszę wieczorem, to postaram się odpowiedzieć na e, maila, myślę maila, na wiadomości. Gdzie za chwilę dostałem odpowiedź, że on to chce na już. No dla mnie, no chce, no super, że chce. Zgotowałem się, ale puściłem to kantem. I Nie wiem, za jakiś czas, no nie wiem, do godziny powiedzmy. Ten człowiek mi dzwonił. Nie odebrałem go raz. Sru. Za jakiś czas znowu mi dzwoni. W końcu odebrałem i e, pytam się, o co chodzi i tak dalej, i mówię, że mam swoją robotę, no przykro mi, ale też chciałbym coś porobić. Nie, to tylko zajmie minutkę i tak dalej, nie? Z minutki <clears throat> zrobiło się prawie piętnaście dwadzieścia minut, a naprawdę ja takich telefonów czy e, es em esów dostaję no już po kilka dziennie. Nie mówię, że to jest jakaś zatrważająca liczba, ale jest już tego troszkę i tu piętnaście minut, tu dwadzieścia minut i kurde mi czas z roboty ucieka. I finalnie pokrótce chciałem mu odpowiedzieć, wiecie, tak trochę zbyć minimalnym kosztem tą osobę i e, powiedziałem mu, że też muszę wracać do pracy, bo niestety, ale ja żyję, tak jak mówiłem, z tego, że kleję płytki. I nie mogę poświęcać mu tyle czasu, ile on by sobie życzył na każdą rozmowę, na każde zagadnienie i tak dalej, i tak dalej. Na co usłyszałem coś takiego, że skoro się dzielę wiedzą inform- w internecie, skoro nagrywam filmy, to muszę się nastawić na to, że y, będą zgłaszać się ludzie potrzebujący i ja y, mam obowiązek im w ich problemach, pytaniach pomagać. Że jeżeli jestem, nazwijmy to, osobą publiczną, to ja mam odpowiadać na takie pytania, jeżeli one się pojawiają. No i to było, jeszcze jakby może mi ktoś to powiedział bliski, to jest po pierwsze, po drugie w jakimś takim innej tonacji, ale nie na zasadzie wyżygu. No i mi, no korki wyjebało. Sorry za, za, za ten, ale naprawdę to już było trochę przegięcie. Jak obca, dalej podkreślam, to jest obca osoba skądś z internetu, ma mi gadać, że ja mam służyć bezwarunkowo pomocą wszystkim, o każdej porze i tak dalej, bo nagrywam filmy w internecie. No to jest przegięcie pały totalne. Poświęcam czas, nagrywam, fakt, bo chcę, bo lubię. Odpisuję, tak jak mówię, na większość komentarzy. Dzielę się praktycznie każdą wiedzą, jaką mam. I to tą pozytywną, w sensie jak coś zrobić, i to tą negatywną, jak coś zdupczę. Też Wam to pokazuję, żebyście widzieli, że popełniać błędy każdy może, tylko trzeba z nich potem wyjść. A potem ja zbieram cięgi, że ja dla kogoś nie mam czasu w swoim prywatnym czasie, w sensie roboczym, i nie, nie jestem łaskawy mu odpisywać, czy, czy odpowiadać na jego problemy.
I no zgrzał mnie totalnie ten gostek i stwierdziłem, że troszkę miarka się przebrała. I teraz powiem coś, czego nie chciałem robić, ani nie chciałem mówić tego publicznie, ale stwierdziłem, że widocznie może niektórzy ludzie potrzebują usłyszeć pewne rzeczy bezpośrednio i trudno. Tak jak mówię, może czegoś będę później żałował, trudno, ale może to do kogoś dotrze. Od dziś, co my to dzisiaj mamy? szóstego marca yy, nie udzielam żadnych rad, yy, rad, porad, sugestii, nazwajcie to sobie jak chcecie, przez telefon firmowy, przez komunikator WhatsApp, przez wszystko nie udzielam. Udzielam się tylko i wyłącznie w komentarzach, bo ja po prostu nie mogę poświęcić więcej czasu prywatnego, tak jak mówię, dla Was. I jeszcze nie być w żaden sposób, nazwijmy to, gratyfikowany. Tu nie chodzi o to, że ja potrzebuję gratyfikacji, ale chodzi o to, że kurde, doceńmy to, że ktoś poświęca dla Was czas. Obojętnie w jakiej branży, no cokolwiek. To, czy Wam y, sąsiad mechanik pomaga Wam przy y, Waszym prywatnym aucie, to jest też jego czas. Szanujmy to, no kurde. Nie wiem. Byłem, zakładając kanał, sorry, jeżeli się będę plątał, po prostu jestem wkurzony. Zakładając kanał, miałem nastawienie takie, że chcę być troszkę inny niż inni, nazwijmy to, budowlani youtuberzy. Do czego uderzam? Jak sobie wejdziecie w opisy, na przykład, i teraz to jest przykład po prostu, Mario Budowlańca, czy na przykład chyba Remont for You od Krzyśka, to samo ma w opisie. Oni mają napisane w opisie: nie udzielam porad, a, jeż- a jeżeli już, to na przykład y, udzielam porad y, wspierającym kanał, czy cokolwiek takiego. Jak ja to wtedy czytałem, zakładając kanał te parę lat temu, stwierdziłem, że to jest objaw snobizmu. Niestety, ja mam teraz ile? No niedawno przekroczyłem trzydzieści tysięcy subskrypcji i stwierdzam, że to jest zajebiste info, to jest zajebista informacja w profilu. Bo naprawdę chciałem dać i daję Wam dużo swojego czasu, dużo swojej cierpliwości, serca i tak dalej. I ja nic z tego nie mam. Oprócz tego, że Wy jesteście i nie wiem, mam dwóch wspierających, jeżeli chodzi o YouTube'a. Nigdy za bardzo y, mocno nie prosiłem, jeżeli chodzi o y, wspieranie kanału. Jest mi niezmiernie miło, że te dwie osoby y, wspierają kanał i to już od dłuższego czasu.
Ale chyba trzeba zrobić to tak, że naprawdę albo będą konsultacje, jeżeli ktoś bardzo chce mojej informacji, mojej wiedzy i tak dalej, albo to zrobić płatne. Nie wiem, ja nad tym muszę pomyśleć, albo tylko naprawdę włączę to wspieranie kanału, albo zrobimy jakiś warunek. Nie wiem, ja, ja to muszę jakoś z wami przegadać, bo źle się z tym czuję, że nie wiem, coś za pieniądze robić. Ja wiem, że pracuję za pieniądze, ale w sensie, no YouTube nie jest moim głównym źródłem dochodu, o, w ten sposób, ale no chyba będzie trzeba tak zrobić, że będę, jeżeli już, to będę wspierał tylko ludzi, czy będę pomagał ludziom, którzy dają coś od siebie. Choćby nawet te głupie pięć złotych. Zrozumcie ludzie, ja naprawdę mam ograniczony czas życia, działania na dobę i tak dalej. Każdy z nas ma. I szanujmy się nawzajem. I żeby jeszcze, kurczę, naprawdę z dobroci serca usłyszeć, że to jest mój zasrany obowiązek, żeby być na każde zawołanie mojego widza, gdzie ja naprawdę nic <laughs> naprawdę z tego nie mam fizycznie. Ja nie znam, masę ludzi do mnie pisze, dzwoni i cokolwiek takiego, ja was nawet nie znam. Ja czasami wam poświęcam yy, po pół godziny, po godzinie czasami. Rekord to był z jedną panią, gdzie przegadałem chyba dwie i pół godziny. Grosza za to nie wziąłem. Ja się cieszę, że mogłem pomóc. Ale tak, no dzisiejsza sytuacja naprawdę... No wyrwała mnie z klaczy, naprawdę. Sorry, jeżeli się plączę w zeznaniach. Mam nadzieję, że to jest yy, jakkolwiek znośne do oglądania, ale naprawdę. Muszę też nad tym pomyśleć, jak to rozwiązać, jeżeli chodzi o yy, pomoc Wam, jeżeli już. Ale na pewno od dzisiaj, od dzisiejszego filmu nie udzielam, nie odbieram e, telefonów z obcych numerów i tak dalej. Jeżeli kto, kogoś mam zapisanego w telefonie, z Was, jeżeli chodzi o widzów, to oczywiście odbiorę, bo jeżeli kogoś zapisuję w telefonie, to znaczy, że jestem w jakichś bliższych relacjach z daną osobą, ale od reszty przykro mi, ale skończyło się. Ja wiem, że to jakże głupio brzmi i troszkę głupio się z tym czuję, ale naprawdę ja też coś muszę z tego mieć. A jeżeli już nie spokój, w sensie, wiecie, no mogę się skupić na swojej robocie, mogę myśleć, jak nagrać wam filmy i tak dalej, coś sensownego, a chcę nagrywać właśnie sensowne filmy, mam nadzieję, że dotychczasowe są sensowne, jakieś wartościowe, to ja muszę się skupić najpierw, żeby zarobić w normalnej robocie, a potem nagrać jeszcze film dla was. A jeżeli chcecie, żebym wam odpowiadał na prywatne, nazwijmy to, pytania, problemy i tak dalej, No to niestety, ale jakaś gratyfikacja czy rekompensata w postaci poświęconego Wam czasu musi wpłynąć. Nie wiem jak, czy przez wspieranie kanału na YouTube, czy przez Patronite'a, nie wiem. Wiem, że ja to gdzieś tam kiedyś założyłem. Jakoś to muszę rozwiązać, bo jak masz miękką, miękkie serce, to masz twardą dupę. A ja chyba na chwilę obecną nie wiem, dla co po niektórych troszkę za miękkie serce. Ja nie potrafiłem dotychczas rozgraniczyć e, życia, e, jak mi się udało na początku rozgraniczyć życie prywatne od e, roboty, odsyłam do dawniejszego filmu o pracoholizmie. Tak teraz mam troszkę, przynajmniej do dzisiaj, miałem taki problem, żeby rozgraniczyć pracę od YouTube'a. Ale widocznie zawsze musi przyjść jakaś graniczna chwila, żeby, żeby to po prostu nastąpiło. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jak to rozwiązać, żeby wilk syty, owca cała był? Czy była? Jak wy się do tego zapatrujecie? Ja wiem, że masę ludzi o dobrych intencjach, o dobrym nastawieniu do mnie i tak dalej oberwie trochę po dupie za nielicznych, ale ja też nie mogę wiecznie dostawać po dupie i nadstawiać swojego czasu, karku i tak dalej. Przykro mi za tą całą zaistniałą sytuację w dzisiejszym dniu. Przykro mi, że w środku tygodnia taki dupiaty film wam daję. Sorry. Na razie.